Nieodzownym elementem panoramy Stambułu są minarety górujące nad jego zabudową. Meczetów w mieście jest łącznie prawie 2700, a część z nich z całą pewnością można nazwać dziełami sztuki, którym zdecydowanie warto przyjrzeć się z bliska. Naprzeciwko słynnej Hagii Sofii stoi równie imponujący meczet zwany Błękitnym, choć jego formalna nazwa to meczet sułtana Ahmeda. Ponoć sułtan kazał wznieść meczet, żeby zadośćuczynić swoim grzechom, jakim dopuścił się w młodości. I nie byłoby w tym niczego dziwnego, gdyby nie to, że w momencie rozpoczęcia budowy władca miał tylko 19 lat. Na pierwszy rzut oka meczet wydaje się być nieco nowocześniejszą kopią stojącej obok Hagii Sofii. I faktycznie stara prawosławna świątynia była inspiracją zarówno dla meczetu Błękitnego, jak i wielu innych meczetów Stambułu. Błękitny meczet w Stambule posiada 6 minaretów, co jest niezwykłą rzadkością. Z tą nietypową liczbą wiąże się legenda. Sułtan, opisując swoją wizję budowli wobec minaretów, użył słowa altin, czyli coś złotego. Architekt ponoć miał zrozumieć słowo jako alti, czyli 6.
Kopuła błękitnego meczetu jest niższa od tej w Hagii Sofii i osiąga ona 43 metry wysokości. Pokryta jest zresztą, tak jak całe wnętrze meczetu, wieloma zdobieniami, głównie motywami roślinnymi, ale również oczywiście cytatami z Koranu. Imponująca sala do modlitwy wyłożona czerwonymi tureckimi dywanami. Dzieli się ona na dwie części, mniejszą, dostępną dla turystów, oraz większą, zamkniętą, czynną tylko dla osób modlących się. Z założenia nowa świątynia miała stać się najważniejszym meczetem Imperium Osmańskiego i przez cały okres istnienia monarchii rolę świątyni imperialnej dzieliła tylko z nieco starszym meczetem Sulejmana, który jest naszym kolejnym celem. Meczet Sulejmana stoi na wzgórzu, dlatego z wybrzeża wydaje się górować nad całym miastem. Wybudowano go w XVI wieku na zlecenie słynnego sułtana Sulejmana Wspaniałego i tak jak Błękitny Meczet architektonicznie wzorowany był na kościele Mądrości Bożej. Przed meczetem znajduje się dziedziniec otoczony kolumnami. Jest ich łącznie 24 i różnią się one materiałami, z których zostały wykonane, przez co część z nich jest biała, a część różowa. Meczet posiada 4 minarety. Zgodnie z legendą liczba ta została wybrana nieprzypadkowo. Sulejman był mianowicie czwartym sułtanem po zdobyciu Konstantynopola. Za samym meczetem znajduje się cmentarz, na którym spoczął wielki władca, ale również jego dzieci i żona Roksolana, znana w Polsce m.in. z popularnego serialu Wspaniałe Stulecie.
Wejście do obu świątyń jest darmowe, jednak należy przestrzegać pewnych zasad. Przed wejściem należy zdjąć obuwie. Kobiety muszą również zasłonić włosy i ramiona. Pobożni muzułmanie mogą również dokonać tradycyjnej ablucji przy kranach dostępnych zwykle przed wejściem do meczetu. Jako że meczet znajduje się na wzgórzu, to warto do niego zajść również z uwagi na widoki, jakie się z niego rozciągają. W szczególności widoczna jest położona po drugiej stronie Zatoki Złoty Róg dzielnica Galata, stanowiąca nowoczesną przeciwwagę dla tradycyjnej, pokrytej meczetami dzielnicy Fatih, w której się znajdujemy. Polecamy zajrzeć zarówno do wielkich i popularnych meczetów, jak i tych bardziej lokalnych, mniejszych, nie tak imponujących. Cisza i spokój, jakie biją od tych miejsc, pozwalają chwilę odpocząć od zgiełku metropolii, a jednocześnie przybliżają jeden z fundamentów tureckiej kultury, jakim jest islam.